Cześć, z tej strony Sławomir, <laughs> dla przyjaciół Sławek. Słuchajcie, dzisiaj nagrywam live pod tytułem Kogo chcesz oszukać albo kogo oszukujesz. Przypomina mi się w związku z Dniem Mamy taka historia, którą miałem z moją mamą, kiedy jako nastolatek brałem korepetycje z matematyki i wtedy nie za bardzo chciało mi się uczyć. Miałem do wykonania jakieś zadania. No i tam, nie wiem, zamiast książki do matematyki czytałem jakąś powieść albo może grałem w jakąś grę, nie pamiętam, co to w ogóle było, ale wiem, że nie robiłem tego, co miałem robić na pewno. Wtedy moja mama weszła, widząc, że robię coś innego niż powinienem, zadała mi takie pytanie. Słuchaj, a dlaczego się nie uczysz? Ja mówię, no mamo, uczę się, ale wiesz, no na razie, właśnie słowo na razie jest kluczowe, ale na razie coś tam muszę odpocząć i tak dalej, i tak dalej. Mama mówi, przecież słuchaj, przecież tego nie robisz tego dla mnie, tylko robisz to dla siebie. W związku z tym, kogo chcesz oszukać? Przecież mnie nie oszukasz, mnie nie oszukujesz, oszukujesz siebie. No i tak, wiecie, minęło 35 lat pewnie od tego momentu i na dzień dzisiejszy mam takie właśnie skojarzenie, że robiąc coś swojego, w szczególności myślę tutaj o działalności w network marketingu, bardzo często próbujemy oszukiwać albo wręcz oszukujemy niestety samych siebie. Nie wykonujemy tych czynności, które powinny być wykonane w czasie, kiedy powinny być wykonane. Obojętnie, czy są to zamówienia na produkty, czy jest to wyjazd na szkolenie, które nam się przyda i które jest niezbędne do rozwoju naszego biznesu, czy to są zwykłe telefony, czy prezentacje, czy inne rzeczy, które po prostu powinny być zrobione wtedy, kiedy powinny być zrobione. I teraz nie wykonując tego, co mamy zadane jakby sami dla siebie, po prostu oszukujemy siebie, czy próbujemy siebie oszukać. No i teraz taka konkluzja, tak, związana z Dniem Mamy. Ja dzisiaj skoro ta nauka jakby przypomniała mi się i widzę jakąś konotację w tym elemencie, myślę, że również ta wiedza i ta informacja przyda się Wam i możecie z niej skorzystać. Chodzi mi o to, aby przestać oszukiwać, zacząć robić to, co powinno być zrobione, wtedy, kiedy powinno być zrobione, w sposób, w jaki powinno być zrobione. Wszyscy narzekamy, że mając grupy ludzi, jakaś najczęściej większa część nie wykonuje, że tak powiem, swoich obowiązków, czy tego, do czego się zobowiązali, czy co powiedzieli, że zrobią. Ale czy to właśnie nie jest taka próba oszukiwania siebie i oszukiwania innych, że przecież nikt nie zauważy, nikt nie zobaczy, no bo przecież o co chodzi, tak? Jeżeli powiedzmy miałem wykonać dziś jakiś telefon, ale go nie zrobiłem, albo jeżeli Miałem się z kimś umówić, ale przełożyłem to na święty nigdy, to przecież tak naprawdę kogo oszukuję? No nie oszukuję nikogo, nie oszukuję nikogo innego niż samego siebie. To ja sabotuję swój sukces i ja udaję, że po prostu nic złego się nie dzieje. Wiecie dobrze, że dzieje się coś złego, dlatego że siebie nie można oszukać, natomiast można sobie zrobić w ten sposób niezłe kuku. Myślę, że to jest wideo dla każdego, kto w marketingu sieciowym chciałby osiągnąć jakieś laury, chciałby z tego żyć, chciałby mieć wolność czasową i finansową. To jest mój cel, to jest moje why. Natomiast bardzo często właśnie tak się dzieje, że nie robimy tego, co potrzeba, a skutkiem tego, że jak nie robimy, jest to, że nie osiągamy celów, które zamierzaliśmy. Także niech to nie będzie apel z mojej strony, ale myślę bardziej będzie to po prostu stwierdzenie i dobra rada wujka Sławka. Słuchajcie, róbcie to, co mówicie, że zrobicie. Działajcie tak, jak chcecie, żeby było zrobione i pamiętajcie o jednej złotej zasadzie. Tak jak robisz rzeczy małe, tak robisz, jak robisz rzecz małą, tak robisz każdą rzecz. Że rzeczy w życiu można zrobić dobrze albo bardzo dobrze. Polecam Wam zawsze wybranie tej drugiej opcji. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Miłego wieczoru. Pa!